Ktoś tu wchodzi bardzo swoją intuicyjną, swoją głęboką erę. Przekaz raczej skierowany jest dla kobiet, bo tutaj też właśnie ta osoba wchodzi w taką e, bardzo kobiecą, intuicyjną, właśnie głęboką energię, taką energię głębszego połączenia e, z samą sobą na właśnie takiej energetycznej płaszczyźnie. Taką energię połączenia ze swoim ciałem, ze swoimi zmysłami, z byciem tą kobietą, tak, z tym przepływem kobiecym. Mogą u Ciebie pojawiać się jakieś sny, mogą u Ciebie pojawić się właśnie jakieś takie znaki, może pojawić się ta wyostrzona intuicja, może pojawić się też poczucie właśnie e, większej lekkości w Twoim życiu, bo tutaj właśnie do tego prowadzi ta energia, że ta energia daje Ci tą lekkość, ta energia właśnie daje Ci te czucie, a nie kontrolę. Właśnie wychodzisz z energii, z tej kontroli, e, wchodzisz w tą energię właśnie bycie tą e, osobą taką lekką, taką odczuwającą bardzo e, głęboko, na głębokim poziomie i tutaj właśnie do tego ma doprowadzić, to ma Ci dać poczucie spełnienia, to ma Ci dać w końcu właśnie te poczucie, że jesteś sobą, jesteś spełniona, jesteś po prostu e, kobietą, tak? Masz celebrować tą swoją stronę, bo tutaj właśnie prawdopodobnie wcześniej miałaś bardzo duże blokady związane właśnie z tą swoją sferą, miałaś bardzo dużo kontroli, bardzo mocno byłaś zamrożona w swoim ciele i właśnie te obudzenie tej Twojej energii prowadzi do tego, do w końcu jakiegoś takiego spełnienia, do w końcu większego czucia siebie, do w końcu większej radości z życia, bo też bycie w trybie przetrwania zabierało Ci tą radość, bycie w trybie przetrwania zabierało Ci w ogóle poczucie, że żyjesz. Teraz dosłownie wracasz do tego życia, wracasz do życia jako pełnowymiarowa kobieta, wracasz do życia po prostu jako pełnowymiarowa, czująca istota, która chce żyć, nie tylko przeżyć. Daj mi znać w komentarzu, czy już odczuwasz tą energię, a jeśli nie wiesz, jak ją utrzymać, napisz do mnie po prywatne czytanie.